Niech będzie pochwalony Chrystus. Dzisiaj chciałem porozmawiać o naszym życiu, jak to w naszym życiu wygląda, jeśli chodzi o przypadki. Mówimy, że to przypadek, tamto przypadek. W moim odczuciu, w moich doświadczeniach życiowych wynika, że przypadków absolutnie nie ma. My mamy wolną wolę, natomiast Bóg daje wszystko dookoła. Pogodę, ludzi, pracę, w jakiej jesteśmy. My mamy wolną wolę wyboru, ale to, co z zewnątrz przychodzi, jakiego mamy szefa, jakich podwładnych, to daje nam Bóg. Myślę, że Bóg dopuszcza wojny tylko po to, żeby z jednej strony mówi się, jak trwoga to do Boga. I dzisiaj słyszałem na TikToku faceta, który mówi: mama ukraińskiego żołnierza, mama, nie bój się, nauczyłem się modlić i jestem gotowy na śmierć. No, to jest dopiero historia. To jest historia, która faktycznie dotyczy każdego z nas, bo każdy z nas może stanąć w takiej sytuacji. To niesamowite to wszystko, co się dzieje dookoła nas, ale Bóg miłosierny dba o to, żeby każda sytuacja, która się nam przydarza w życiu, prowadziła nas do Boga. Nawet jeśli są trudne. Jeśli nawet są trudne, to albo super trudne, tak jak oni mają na wojnie, to Bóg nam je daje po to, żebyśmy wiedzieli, czy jesteśmy tchórzami, czy bohaterami. Bo Bóg nas zna, ale my sami siebie nie znamy, dopóki nie będziemy w sytuacji ekstremalnej. I często takie sytuacje otrzymujemy. Czasami żalimy się na swoich najbliższych, że nie pomagają, że są udręką w naszym życiu. Ale to też nie jest przypadek. Jeśli niesiemy nasz krzyż z pokorą i w łączności z cierpieniem Chrystusa, to ten nasz krzyż jest wielki, stawia nas w niebie wyżej. W niebie dla każdego jest co innego, w wyniku czego są dwie ważne rzeczy w naszym życiu. Cierpienie i przyjmowanie Komunii Świętej. Jedna Komunia Święta jest więcej warta niż dobra, niż męczeństwo wszystkich męczenników razem. Ja preferuję Komunię Świętą, dlatego w kościele jestem codziennie. I ją przyjmuję. Natomiast inni, każdy ma swoją drogę, każdy ma swoją misję w życiu do spełnienia i tej misji nikt inny wykonać nie może. Tylko my. Tylko my sami. Niech nas miłosierny Bóg prowadzi po tych wszystkich naszych drogach prosto do nieba, jak najkrótszą drogą. Wszystkiego najlepszego.